Siemano z Mrowiska, dzisiaj jest ze mną Igor Herbut. Dzień dobry, cześć.
Siemanko.
Jako że jesteśmy w Centrum Kultury Studenckiej, to czy Igor masz jakąś imprezę studencką, którą mógłbyś opowiedzieć, jakąś taką szaloną?
Nie nadają się do publicznego opowiadania tej imprezy.
A jaki jest przepis na dobrą imprezę studencką?
Kurczę, ja w ogóle super wcześniej zacząłem studenckie życie. I jeszcze przed studiami mieszkałem w liceum w internacie. I to jest super, to jest szkoła życia, nie? A potem były studenci. Ja byłem studentem. Wspaniały czas, ale mi teraz przypomniał, człowieku. Kiedy to było? Ale to było strasznie dawno, nie?
No.
Ja jestem już starym człowiekiem, ale to było ekstra. To było ekstra. Jesteś studentem?
Tak, jestem studentem.
Mieszkasz w ten? Mieszkasz w internacie?
Nie, nie. Nie mam tej przyjemności, nie. Nie.
To musisz to zmienić.
Tak?
Mhm.
Trzeba to przeżyć w życiu.
Mhm. Mój syn na pewno nie będzie mieszkał w internacie, to na pewno, to jest stuwa. Ale no, ekstra, świetnie, wszystko tam się wydarzało. Wszystko tam się wydarzało. To była wspaniała sprawa. Wspaniały, bardzo cudowny czas. Ja studiowałem w sumie na angielski studiowałem, bardzo krótko.
Mhm.
Potem studiowałem muzykę tak naprawdę, no bo tam pracowałem wcześniej jeszcze w jednym miejscu, bo się trochę obraziłem na muzykę, ale ona mnie znalazła i no i studiowałem potem muzyczkę.
Mhm.
I na tych studiach, były jazzowe studia w Zielonej Górze.
Mhm.
Wspaniałe rzeczy się w ogóle wydarzały. Wspaniałe. Wspaniałe i to był wspaniały czas, nie zapomnę go nigdy.
No, podobno właśnie imprezy takie artystycznych uczelni są grube.
No są grube, no. Tylko my trochę widzisz, <laughs> no co ja cię mam oszukiwać? No są, super jest, nie?
Mhm.
Super. Ale my trochę też mamy taką wieczną imprezę, nie? Bo muzycy, akurat to jest takie wielkie błogosławieństwo, ale no trzeba uważać na to, że po prostu są takiej troszkę wiecznej imprezie, nie?
Mhm. Mhm.
Bo tutaj zostawiamy na scenie wiele, wiele emocji, wiele sytuacji i troszeczkę czasami, bo my akurat traktujemy nasza muzyka traktuje też o jakichś takich też bardzo, bardzo intymnych i czasami no dość trudnych, nie?
Mhm. Mhm.
Emocjach, też szczególnie moje solo, a więc potem musisz w jakiś sposób odreagować to. Wiesz, ja nie mówię o imprezie po prostu do rana i tak dalej, po prostu do robieniu głupot, ale po prostu w jakiś sposób. Nawet jeżeli siedzisz po prostu, wiesz, z przyjaciółmi do samego śniadania, po prostu rozmawiając, no to to jest ekstra, nie?
Mhm.
Więc są różne rodzaje imprez po prostu, ale ja uwielbiam je, ponieważ po prostu wtedy no absolutnie filtrujesz ludzi też, filtrujesz siebie samego, poznajesz siebie samego, nie? To jest fantastyczne.
Mhm.
No po prostu, wiesz, jak po prostu my też, muzycy, często szukamy jakichś takich trudnych sytuacji, dance macabre, albo po prostu, wiesz, wręcz sprawiamy momenty po prostu, które są wręcz na jakimś tam, powiedzmy, na granicy, żeby coś poczuć, prawda?
Mhm.
Więc no to my w tę stronę, więc my jesteśmy troszkę gdzieś tam głębiej.
No i z tego się inspirujemy, prawda?
Mhm.
Więc od smutku do radości, więc często bardzo takie skrajne odczucia i emocje. I też tego szukamy trochę chyba w imprezach, nie? Ale z drugiej strony one są zazwyczaj w takim prywatnym gronie, takim zamkniętym, hermetycznym, no bo mi jest trochę głupio jednak, wiesz, w publicznych miejscach odpierdzielać bzdury, nie?
Mhm.
Więc <laughs> tym bardziej w ferworze social mediów. Za moich czasów nie było, mogłem sobie robić, co chciałem.
Mhm.
<laughs> Więc dobrze, że nie ma na mnie teraz taśm. Nie, ale spoko, ale no to było na przykład, to wspominam dobrze, że przynajmniej można było robić głupoty i się nie martwiłeś, że ktoś cię potem po prostu, wiesz, nagra na telefon, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Bo za moich czasów to jeszcze chodziły dinozaury, więc tam nie było telefonów komórkowych.
Kiedyś to było.
Kiedyś to było, teraz już nie ma.
No i no jak jesteśmy a propos kiedyś to było, to czy pamiętasz, jak pisałeś swoją pierwszą piosenkę i czy w ogóle te teksty ujrzały światło dzienne?
No pisałem, tak, nazywa się, to jest taki utwór w języku w ogóle łemkowskim.
Mhm.
I to była taka moja pierwsza piosenka, ja ją tak traktuję, że to jest moja pierwsza piosenka. Nazywa się to Turkusowy. Trochę ludzi ją zna i to jest taka moja pierwszy utwór. Ja bardzo późno zacząłem pisać, bardzo późno.
Mhm.
Ja Lemon założyłem trochę oczywiście spontanicznie po tym maście i tak dalej, jak miałem 21, 22 lata.
Mhm.
No ale wcześniej, dwa lata wcześniej napisałem pierwszy utwór. Zresztą na Lemon też napisałem tak naprawdę na Masta, napisałem utwór po prostu ja, to był jakiś chyba może z drugi albo z trzeci. Ja bardzo późno zacząłem pisać.
Mhm.
Cieszę się, że mogę teraz to robić i tyle. Za długo gadam, za długo się odpowiadam na pytania, nie? Bo już mi się, widzisz, to jest najtrudniejsze, stary, w ogóle po koncercie takim jak ten, w ogóle jakimkolwiek, usiąść i po prostu na spokojnie myśli po prostu pozbierać, bo to się nie da za bardzo, nie?
Nie no. Mhm.
Więc jak ty mi zadajesz pytania, to w mojej po prostu głowie są tyle płaszczyzn, <laughs> że mógłbym gadać i gadać, więc sorry, przepraszam.
No to jest duże przeżycie, ale jest dobrze, jest dobrze. I jeszcze na koniec, jak pisze Igor Herbut? Czy to jest taki właśnie przepływ chwili, coś poczujesz, siadasz i piszesz, czy jak to wygląda w twoim przypadku?
To różnie to jest. Teraz piszę drugie solo.
Mhm.
Pierwsze solo napisałem 2019-2020. To jest Chrust. A teraz piszę drugie. I to zupełnie, to różnie to jest.
Mhm.
Czasami po prostu wypluwasz utwór z siebie, tak jak na przykład Jasny.
Mhm.
Wyplułem dla mojego syna. No świetnie, bardzo się cieszę, że to udało się mi taką piosenkę napisać, piosenkę, utwór.
Mhm.
A teraz różnie, czasami na przykład wiem, o czym chcę napisać, wiem, mam jakiś temat, załóżmy, no, jakiś temat, jakiś kolor.
Mhm.
I czasami filtruję w ogóle świat, w ogóle wszystko, Wszystko tak nastrajam się do tego, żeby z tego świata, z naszych rozmów, po prostu z dnia brać tylko te elementy, które są mi potrzebne do tego utworu. W jakimś takim specjalnym kolorze, na przykład, nie wiem, chcę pisać o krześle.
Mhm.
To po prostu szukam tego po prostu, że wiesz, no, że po prostu w związku z tym tylko i wyłącznie emocji, no nie?
To cześć.
O tym po prostu, o kinie.
Mhm.
W ogóle był taki utwór, ktoś napisał piękne, w czerwonych, kurde, w kinie. Znasz to, Madzia? Kino czerwone, kurczę, na czerwono. Te małe kina, nie? Właśnie. Właśnie, najlepsze te małe kina.
Mhm.
Boże, to jest Kofta? Nie. Młynarski? Jezu. Nie, to na pewno nie jest, to nie jest Szymborska. Może być Gałczyński, te małe kina.
Trzeba będzie wygooglować.
Widzisz, bo te patrzę z czerwonymi tymi, nie? Czekaj, najlepsze te małe kina. No właśnie. Te małe kina.
Wygooglujemy, żeby było.
Nie wiem teraz, dlaczego o tym mówię, ale o tym mi chodzi, że po prostu filtruję, jak taki dekupaż po prostu, wiesz.
Mhm.
Te małe kina, to jest piękne. Jezu.
Od razu polecajka będzie.
To jest, kurczę. Najlepsze te małe kino. W rozterce i w udręce, z krzesłami wyścielanymi pluszem czerwonym jak serce. Właśnie, dlatego mi się to skojarzyło. No nie wiem, bo to jest...
Coś.
Gałczyński oczywiście, no wiesz.
Gałczyński.
Brawo, brawo.
Jest plusik.
Tak, no więc to jest taka sytuacja, <clears throat> że po prostu no nie wiem, że mi się tak skojarzyło, ale po prostu chodzi o to, że czasami po prostu filtruję i ten dzień jest po prostu taki, że tylko i wyłącznie tego szukam.
Mhm.
Siadam do piana i, no, i tego szukam w tekście. No to różne to jest.
Mhm.
Nie jestem człowiekiem, znaczy nie jestem muzykiem rzemieślnikiem, że po prostu codziennie albo co 2 dni siadam i po prostu nie mam nic w głowie i muszę to po prostu napisać.
Mhm. Mhm.
Nie, ja raczej szukam, jak coś mnie po prostu poruszy.
Mhm.
Jak coś czytam, czy nie, no, robię ruchy, ale nie takie po prostu bardzo przezroczyste, że siadam do piana i muszę teraz pisać, tylko ruchy w postaci tego, że na przykład kupię 15 tomów poezji.
Mhm. Mhm.
No nie? I po prostu potem siadam z nimi i je czytam.
Mhm.
No to jest mój taki kompulsywny <laughs> ruch do działania.
Mhm. Mhm.
Więc to jest coś takiego. No, więc nie wiem. A ty jesteś muzykiem, jesteś artystą, rozumiem, tak?
Nie jestem muzykiem.
Mm.
Może kiedyś jeszcze będę, ale...
Ale jesteś artystą, tak? W jakiś sposób szukasz? No stąd pytanie.
Tak, tak. Dokładnie.
No to po prostu no musisz się poruszyć w jakiś sposób, nie? Poruszyć. Musi coś po prostu, musisz stworzyć.
Mhm.
W ogóle to jest coś takiego, ja słyszałem, że ogólnie dużo zależy od szczęścia, nie? W sensie To, co ja robię, to gdzie ja jestem, dużo zależało i zależy od szczęścia. Ale szczęściu trzeba pomóc, no nie? I to jest w ogóle fajne bardzo, bo no, robisz coś, żeby to szczęście mogło cię spotkać. To jest zajebiste.
Mhm.
No i to działa. No i jo.
Mhm. No to dziękuję ci bardzo i jeszcze będzie ten jazz.
Nie masz za co, no nie?
No, czekamy na ten jazz, na support.
No. No trochę było jazzu, wiesz, dzisiaj. Trochę jazzu było dzisiaj.
<laughs> No trochę było jazzie. Jeszcze mamy warsztaty stand-upowe. Jakbyś chciał też kiedyś, to zapraszamy.
A, widzisz, to widzisz. Chętnie, chętnie, bo ja to tak chętnie, no widzisz? To tak mogłem w to. Ale muzyczka jednak wygrywa zawsze. Dzięki.
Dziękuję.